Siema widzowie! Dzisiaj jedziemy na krosie w G T A.
Dobra.
No to zrobiłem sobie ten kod. Potem jak mi się kros zgubi, to, to mogę wam pokazać, albo teraz wam pokażę. Patrzcie. Schodzę z krosa. Patrzcie, klikacie na telefon, wciskacie, klikacie na kwadrat. Jeden, obracacie dziewięć dziewięć dziewięć, sześć, trzy, trzy, siedem, sześć, dwa, trzy. Na kwadrat dzwonicie i macie krosa. Oczywiście to jest ten sam. Jakimś sposobem. Na krosach się fajnie skacze. Mm. Nie pytajcie się, kto, kto nagrywa, bo to jest Niko. Możecie go znać ze kanału Andrzej i Niko. Um, a mój brat se patrzy na telefon. Obok niego jest od niego brat. No. No.
Kto po tobie gra, Mikołaj?
No. Tylko nie nagrywamy. <clears throat> Bo to nie jest od niego kanał. Co jest dziś po moim krosie, pozdanie?
Czekaj, co mi tu będzie? Ja nie, teraz nie mogę leżeć.
Aniny topa, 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 topa. Aniny lepa, pim, bim, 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 bim. Kończę. To nara widzowie. Do potem.